Czy możemy sprzedać nieruchomość z hipoteką bankową? Czy możemy taką nieruchomość zakupić? Płatności za zakupioną nieruchomość. Jak rozłożyć je w procesie zakupu nieruchomości? Jak nie dać się oszukać? Jak zabezpieczyć Twój majątek, zanim nieruchomość przejdzie na Twoją własność? Kiedy pieniądze powinny zostać wpłacone na konto notariusza? Kiedy płacić i jakie kwoty? Gdzie płacić za nieruchomość? Kto wybiera notariusza? Jak sprawdzić notariusza? Co sprawdzić na takiej nieruchomości przed jej zakupem? Jak sprawdzić stan prawny? Jak sprawdzić instalację, czyli to, czy nieruchomość musi być od razu remontowana? Wychodząc Wam naprzeciw jako pośrednik czy inwestor w nieruchomościach z wieloletnim doświadczeniem, rozumiem, chcemy zaoszczędzić, dlatego chcę Ci pomóc. Jeżeli chcesz to robić samodzielnie, wychodzę przed szereg i chcę Ci pomóc. Napisałem e-booka, w którym opisuję, jak kupić nieruchomość bez pośrednika.